Cześć Wam, kochani, witam serdecznie. Zobaczmy, jakie przesłanie na dzisiaj. Zobaczmy, co tutaj dzisiaj w energiach ciekawego do Was przychodzi. Zobaczmy. Zobaczmy, co tutaj dzisiaj ciekawego do Was przychodzi. Jakie energie. Co macie, kochani, po prostu usłyszeć. Zobaczmy. Dobra. Dobra, jeszcze jedna karta. I zobaczmy na spodzie talii, jaka główna energia do tego czytania lub po prostu główna sytuacja. Wow, karta sprawiedliwości, karta wagi. Może były tutaj, kochani, staliście przed jakimiś wyborami. Coś było może jakieś niejasne, jakieś dużo możliwości tutaj widzę, ale w końcu przychodzą albo jakieś decyzje, kochani, może jakieś pisma urzędowe też, może właśnie z sądu. Coś przychodzi tutaj, jakaś decyzja. Może Wy podejmujecie po prostu jakąś decyzję. Także to mogą być różne rzeczy. Tak mi się tutaj pokazuje, może było wiele możliwości, wiele różnych tutaj opcji tak naprawdę. I ja mam wrażenie, że po prostu, kochani, coś tutaj zaczyna się klarować. Jakieś będzie tutaj wyklarowanie sytuacji. No zobaczymy, o co tutaj będzie w ogóle chodziło w tym czytaniu. <clears throat> Zobaczmy. Dobra, zrobię sobie tak. Mi się trochę światło odbija. Dobra. No, tak jak mówię, jakieś wiadomości tutaj, kochani, mogą przychodzić, jakieś urzędowe pisma, coś, na co czekaliście gdzieś na jakąś decyzję, to no, jakieś wiadomości tutaj do Was przychodzą. Zaraz Wam powiem jeszcze, o co chodzi, bo dokładnie jeszcze tutaj wiadomo, nie wiem, ale coś już tutaj przybywa. Ten jeździec, ten rycerz monet. Może być też tak, że to będą jakieś dobre, kochani, nowiny. Może chodzić właśnie o pracę, może chodzić o sprawy materialne, o finanse. No to mogą być różne rzeczy. Zobaczymy, co dalej. I słońce. To będą dobre wiadomości, kochani. Dobre decyzje. Sprawiedliwość po prostu przyjdzie i mam wrażenie, że będzie po Waszej stronie. Coś rozwiąże się pozytywnie na Waszą korzyść, kochani. Tak to widzę. Może to być właśnie, to nie muszą być tylko wiadomości, to mogą być Też takie spotkania, gdzieś tutaj do Was ktoś przybywa, wiecie, i no nie wiem, obwieszcza Wam coś takiego, co powoduje u Was radość, zadowolenie, poczucie, że w końcu coś nastąpiło, że sprawiedliwość przyszła i jest po mojej stronie i jest mi z tym dobrze. No fajne, pozytywne tutaj sytuacje do Was przychodzą, albo po prostu wiadomości, czy jakieś decyzje, naprawdę coś, co no, wniesie w Wasze życie pozytywny nastrój. Wow, i karta świata. Dwa duże arkana, tu jeszcze trzecie. Mocne energie, kochani, takie nieuniknione. Dla mnie duże arkana są takimi energiami, które gdzieś się dzieją też, tak, poza tym, czy my coś chcemy, poza naszą decyzyjnością i poza naszymi wyborami. To są karty takiego, wiecie, dla mnie to tak trochę z wszechświata, coś przychodzi, mocna energia i ona będzie. I czy tego chcemy, czy tego nie chcemy. Na resztę rzeczy mam wrażenie, że mamy wpływ. To jest bardziej takie wszystko coś, co możemy czymś sterować. To są bardziej energie takie, no trochę nieuniknione, ale one są też pozytywne, kochani. Tutaj może być tak, że przychodzi, no nie wiem, premia i możecie wyruszyć w podróż, kochani. Tutaj widzę też w tych kartach dużo komunikacji, takiej, ale pozytywnej, że naprawdę odzyskujecie radość, tak jakby widzę tutaj sens życia, ktoś tutaj do Was przybywa. Może być też tak, że jakaś osoba, że czekaliście na tego rycerza monet, który się w końcu pojawi, bo ja widzę, że to oczekiwanie mogło być też długie, bo no rycerz jest najpowolniejszym z rycerzy. On potrzebuje czasu, ale na niego można też liczyć, kochani. To jest ktoś taki, kto, wiecie, nie pruje na łeb, na szyję, ale wie, czego chce, ma obrany cel i w stronę tego celu, mimo jakichś przeszkód, on dalej w tym kierunku podąża. Często i szczególnie w tej talii pokazuje mi taką osobę, która też przynosi upominki, przynosi prezenty, wyrusza w jakąś drogę, żeby coś tutaj Wam ofiarować. Coś może też właśnie takiego materialnego albo namacalnego, czyli nie wiem, list, wiadomość, jakaś właśnie decyzja, coś, co jest związane też właśnie, może być związane właśnie z wyjazdami, jak najbardziej, ale też może być związane z tym, że osiągnęliśmy jakiś cel, kochani, jakaś droga zamyka się, a coś nowego się rozpoczyna. Tak jakby przychodzi jakaś decyzja. Dla niektórych mogą, tak jak mówię, mogą to być jakieś sprawy urzędowe, sprawy sądowe, gdzie zakończają jakiś etap. Oczywiście jest to zakończenie pozytywne, to jest osiągnięcie jakiegoś celu, wiecie, na który może długo czekaliście i wkraczamy, tak jakby zamykamy jeden cykl naszego życia i wkraczamy w coś nowego. Tutaj też mi się pokazuje, może to być jakaś osoba gdzieś, na którą długo czekaliście. Może ktoś z rodziny, może partner, może jakaś osoba, której jeszcze nie znacie, a gdzieś tutaj pojawia się w waszym życiu i zaczyna się dla was tak jakby nowy etap, wiecie? Przechodzicie na nowy etap. Dzięki temu, no jest to dla was jakimś spełnieniem, kochani, jakimś osiągnięciem jakiegoś celu. Oczywiście bardzo pozytywnie. Coś, co was po prostu robi szczęśliwym. Coś, co powoduje, że jesteście szczęśliwi. Wow! I po tej stronie król kielichów. Pięknie. Może przyjdzie ktoś, może jakaś, tak jak mówię, wiadomość o tym, ktoś was wyzna wam uczucia, kochani. Ktoś, na kogo długo czekaliście i no, może dużo też uczuć daliście tej osobie i przychodzi tak jakby, wiecie, taka karma wraca i to, co ja dałam, te uczucia, to do mnie wraca. Zamyka się może jakiś etap, jakaś droga się zakańcza i może to było też waszym celem gdzieś i to zostanie, kochani, osiągnięte, spełnione. Ktoś tutaj przychodzi, ktoś, kto chce powiedzieć o swoich uczuciach, jest też swoich uczuć pewien i potrafi to Wam dać teraz, Wam to pokazać. To jest osoba, która potrafi też się opiekować innymi osobami, także ktoś tu przychodzi i podaje tak jakby swoje serce na dłoni. To nie musi być tylko, wiecie, partner, czy chodzić tu o relację miłosną. Może to być też jakaś wyciągnięta ręka jakiejś osoby pomocnej, wiecie? Jakaś osoba pomagała Wam w sprawach urzędowych i dzięki tej pomocy też może uzyskujecie tutaj to, co chcecie. Bardzo ładnie. Wow. No i na koniec spełniona cesarzowa. Piękna, która no, ucieleśnienie takiej kobiecości, urody. Wydaje mi się, że dla tego króla będziecie tutaj takim ucieleśnieniem tej kobiecości. No, cesarzowa to jest kobieta spełniona. To znowu duża arkana, znowu mocna energia. To też energia matki, energia kobiety, która właśnie troszczy się o swoich bliskich, to jest kreatywność, to spełnienie, także dzięki temu tutaj Wy się spełniacie, jesteście też taką, wydaje mi się właśnie dla tego króla taką osobą, takim ucieleśnieniem marzeń. No, powiem Wam, piękne karty, na 6 kart tutaj, 4 duże arkana, także mocne, kochani, energie, naprawdę mocne energie, także będzie się tutaj działo. Ja sobie tutaj kilka kart bym chciała dopowiedzieć i no zobaczymy, co tutaj się z tego jeszcze <laughs> tutaj nam więcej pokaże. Ja bym chciała dopowiedzieć tego rycerza monet. Dlaczego rycerz monet? Okej, bo paź buław. No, tak jakby no, rusza. To są dwie karty osobowe, które właśnie pokazują ten ruch w kierunku, że tak jakby, no ja tutaj, tak jak wiecie, karty czytam też intuicyjnie i to tutaj coś idzie do przodu, coś się zaczyna, tak jak mówię, albo te nowe informacje, te nowe wiadomości, to coś jest taka w tym, takie zaczęcie, taka kreatywność też. Może jakaś młodsza osoba też do Was zmierza, też tak może być, że po prostu to, co tutaj przychodzi, to jest jeszcze no świeże energie, kochani, także, ale takie stabilne, to też widzę jako stabilne. Jest taki poryw, że wow, że tutaj idzie, rusza coś, zaczyna coś się dziać, ale też w takiej stabilności, w takiej łagodności, także no, jeżeli tu rzeczywiście chodzi o jakieś karmiczne relacje, o jakieś karmiczne tutaj takie miłosne spełnienia i takie karmiczne relacje, związki tutaj, no coś takiego może być, to ja mam wrażenie, że po długim oczekiwaniu, kochani, przychodzi jakiś nowy cykl i ktoś tutaj się otwiera, ktoś tutaj przychodzi z tymi uczuciami, ktoś, dla kogo jesteście właśnie tą cesarzową. Ja bym chciała sobie tą cesarzową właśnie dopowiedzieć tutaj i tego króla kielichów jeszcze. Coś więcej o nich. Czemu król kielichów? Okej. I cesarzowa. Dlaczego cesarzowa? Okej. No mówię, no ja to widzę jako osobę, którą no wasza uroda gdzieś tam osobę tutaj <laughs> przyprawia o bicie serca, takie mam wrażenie, że ktoś tutaj no, przybywa do Was i tak jak myślę, czy tak jak tutaj widzę, w wielu wypadkach może tu chodzić o osobę młodszą, która gdzieś do Was dociera, przybywa, bo rycerz kielichów No to jest jeszcze młoda energia, wiecie, cesarzowa, no to już jest ponad wszystko, ona jest nawet ponad wszystkie królowe, także on tu może być dużo młodszy od niej, może być mniej dojrzały, ale mimo wszystko on tutaj przybędzie i on powie o tych swoich uczuciach, bo mam wrażenie, że mimo, że ten król się tutaj też pokazał, który przyjdzie i powie o tych swoich uczuciach albo pokaże te swoje tutaj serce na dłoni, to on też jest w hierarchii poniżej tej cesarzowej, także może być też tak, że ta osoba jest młodsza właśnie, albo też jeszcze mniej dojrzała, też tak może być, tak jakbyście wy, czy może po prostu wasza uroda jest taka, wiecie, a ta osoba jest no, mniej urodziwa, albo no, czuje się też taka, że nie dorasta do was jeszcze. Też tak może być, kochani. Wydaje mi się, że chodzi tutaj właśnie o to, że przychodzi to tutaj do Was, czy te dobre informacje, czy jakieś decyzje, coś tutaj nowego się rozpoczyna, jakiś pozytywny okres w Waszym życiu. Trochę mi się wydaje, że nie wiedzieliście o tym, że to było, ta osoba może nawet ukrywała te uczucia przed Wami, kochani. Też tak może być. Może byliście już w relacji z tą osobą, albo znaliście ją po prostu tylko. Jeżeli <laughs> oczywiście czytać to na relacje, to tutaj jest pokazane, że wiele rzeczy było utajonych, wiele było tutaj tajemnic. Tak jakby ten król był taki owiany tajemnicą. Może miał też jakieś problemy, wiecie, gdzieś w sobie musiał jakieś tematy poprzerabiać. No, księżyc mówi o takich trudnych rzeczach, często też takich jakichś lękach. Może nie był tego pewien, czy powinien, czy chce, co ma zrobić, ale no, wydaje mi się, że dorasta już do tego, żeby po prostu z tymi uczuciami, czy żeby Wam coś po prostu wyznać, coś powiedzieć, po prostu <laughs> wynurza się z tych swoich tutaj, z tej swojej ciemności, z tego swojego cienia, by tutaj do Was przyjść. I tutaj jest wiele kart właśnie mówiących o tym, że ktoś tutaj rusza w Waszą stronę. Jeśli nie o kogoś chodzi, to może właśnie chodzić o jakieś energię, wiecie? Coś, co dużo nowych rzeczy tutaj przybywa, albo nowych informacji, nowych wiadomości, jakieś dobre listy, naprawdę dobre, dobre wiadomości, czy urzędowe, czy z sądu, naprawdę pozytywne, kochani, rzeczy, że możecie odetchnąć, że będziecie mieli to poczucie, że przyszła ta zapłata za może za coś trudnego, czy przyszła po prostu ta sprawiedliwość, wiecie? Przyjdzie, no, karta wagi, sprawiedliwość, no to przychodzi równowaga, to przychodzi harmonia, także coś takiego tutaj do Was, kochani, zawita. Piękne słońce i nowa droga. No dobra, to zobaczymy, co tutaj jeszcze się pokaże. Okej.
Ok. Umiarkowanie, szóstka monet i dwójka buław. Do tej dwójki buław może sobie jeszcze jedną kartę dobiorę, tak dla pewności. Wow, dobra, ok, czwórka buław, pięknie. Powiem Wam tak, to będzie zakończenie tej sytuacji, czy ja bardziej widzę to jako coś nowego, jako nową drogę tutaj i nową, lepszą drogę, kochani. Czy to chodzi o relacje, czy tutaj o inne sytuacje. Pokazuje się uzdrowienie, pokazuje się w końcu, że będziemy na równi, że przychodzi znowu karta też, szóstki monet, która też mówi o takiej równowadze. Też tutaj ta osoba, ta postać ma w ręku wagę i ona dzieli porówno. Także tutaj będzie harmonia, będzie no, kolejna karta, która mówi o tym, że coś się tutaj wyrówna. Jeżeli wy czuliście, że to wy cały czas gdzieś tą energię tutaj w to dawaliście, czy w tą relację, w tą miłość, w tą osobę, i ta osoba gdzieś się tutaj, wiecie, zakamuflowała trochę, to to wszystko wychodzi. To wychodzi, przychodzi równowaga, przychodzi, jeżeli ty coś dawałaś tutaj, to wróci do ciebie, także będzie jakaś godziwa zapłata. Może być też tak, że przychodzą właśnie jakieś informacje, jakieś wiadomości o zwrocie jakiejś też gotówki, też tak może być, bo w tej karcie jest pokazane też, tu są jakieś nadpłaty, też tak może być, coś do nas finansowego przychodzi, dostajemy tutaj też coś, też tak może być, kochani, także uzdrowienie czegoś, przychodzi kolejna no, karta właśnie ta, która też mówi właśnie o uzdrowieniu, o balansie, o uleczeniu, o takiej równowadze, to mam wrażenie, że to przychodzi do Waszego życia, kochani. Także fajne karty, że w końcu przychodzi ta sprawiedliwość, którą poczujecie, że poczujecie, w końcu jest to, jest tak, jak ja sobie tutaj życzyłam. Także co jeszcze? Tutaj no, <laughs> karta bliźniaczych płomieni, gdzieś, gdzie tak jakby wydaje mi się, że coś tutaj może z tego więcej powstać. Tutaj coś będzie budowane na nowo i już mi to ta karta świata mówiła, że jakieś cele osiągnę, ale dzięki temu też mogę zamknąć jakiś etap życia i coś się dla mnie nowego zaczyna. Jest to pozytywny etap, kochani, życia. Gdzieś zaczynamy coś budować, gdzieś, gdzie jesteśmy na równi z innymi. Przychodzi naprawdę też opieka tak jakby z góry, wiecie? Taka energia, która tak jakby ktoś czuwał nad nami, czy tak jak czuliśmy, że coś nam nie szło, że coś było nie tak, to tutaj jest dużo takich uzdrawiających energii, kochani, takich bardzo pozytywnych, naprawdę pozytywne, super energie, także i takie mocne, mocne to jest czytanie, także no kochani, ja widzę, że tutaj będą też planowane może <laughs> jakieś, jeżeli czytać to na relacje, to będzie planowane zawarcie albo stałego związku, albo wesele, albo zaręczyny, albo po prostu ustalenie, że zaczynamy po prostu naszą relację od nowa i może ona już tam była, może to nie jest nowa relacja, ale zaczynamy po prostu budować coś na nowo. Patrzymy perspektywicznie na to, że coś tutaj między nami, że w końcu możemy coś zacząć, takie, no przychodzi bardziej coś stabilnego, mocne energie, stabilne energie, także no kochani, jakieś tutaj naprawdę albo fajne informacje przychodzą do Was, wiadomości i to jest bardzo pozytywne, naprawdę rozświetlające, coś rozświetlające Wasze serca, także jeżeli czekacie na coś, na kogoś, albo na czyjeś uczucia, albo na rozwiązanie jakichś spraw, to tutaj będzie dobrze. Kochani, wszystko kończy się pozytywnie. Pięknie. Jest celebracja, jest świętowanie, jest uczczenie tego, że tutaj wszystko dobrze się kończy. Bardzo fajnie. Dobra, jeszcze zobaczymy kartę Radę na koniec. Zobaczymy, jaka energia, co tutaj karty podpowiadają. Ok. Przemyśleć sobie różne sytuacje. Tak jakby, no karta Eremity mówi mi o tym, to jest karta Panny też. Karta ta mówi mi o tym, żeby zajrzeć do siebie, żeby poszukać rozwiązań w sobie. Nie szukać ich na zewnątrz, także coś przemyśleć, może trochę też odizolować się, żeby właśnie coś w sobie tutaj przerobić może jakiś temat. Tak jakby może też nie opowiadaj za dużo naokoło komuś o tym, także zatrzymaj może też to dla siebie. Bądź tak jakby w sobie z tą tutaj sytuacją. No dobra, kochani, bardzo fajne czytanie, bardzo fajnie. Ja powiem Wam szczerze, mam ochotę jeszcze na koniec wyciągnąć tutaj jedną kartę do tych dwóch. Nie wiem dlaczego, rzadko to robię, ale tutaj mam teraz taki jakiś bodziec, <laughs> coś tutaj przychodzi do mnie, żebym ja jeszcze jedną kartę wyciągnęła i zobaczyła, Bo ja te karty tak intuicyjnie odbieram jako no coś się nowego zaczyna, wiecie? Świeże, nowe energie wchodzące w coś, przepływające przez to. Ja sobie po prostu jeszcze jedną kartę do nich dobiorę. Dlaczego? Co to za energia? Wow, kolejna, po prostu szok, kochani. Kolejna karta osobowa, rycerz, paź i kolejny paź. Kolejny paź, tym razem paź kielichów. Kolejna energia nowa, nowości wkraczających dobrych uczuć, nowych początków, nowych propozycji, nowych takich emocjonalnych uczuć, które ja mam wrażenie, że tutaj się budzicie do życia, że tu się coś budzi do życia. Mogą to być też energie dzieci, może tutaj chodzić o jakieś sprawy dzieci, jak najbardziej, ale to są ładne, ciepłe energie. Może chodzić o osobę, która gdzieś tutaj się w Was zakochuje, kochani, i przychodzi tutaj z uczuciami, przychodzi i tak jakby też dużo jakichś informacji było, które no, rozświetlają Wasze serca, kochani, które dają Wam uczucie takiego wewnętrznego zadowolenia. Może też to mówić o osobach, które gdzieś te dobre wiadomości, te dobre uczucia tutaj do Waszego życia wnoszą. Bardzo ładnie. Może ktoś przyjdzie po prostu, będzie chciał Was gdzieś zaprosić, czy po prostu napisze Wam jakieś miłe słowo. Piękna energia, naprawdę. Okej. Dobra, kochani, napiszcie mi w komentarzach, jak to z Wami zagrało, czy w ogóle. No jestem ciekawa, ja mam nadzieję, że tak, bo to są fajne, dobre, kochani, energie. Jeśli potrzebujecie czytań prywatnych, oczywiście, na dole w opisie filmu jest do mnie mail, także piszcie, jak macie ochotę. Dobra, ja Wam dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.